Witajcie na moim kanale. Pragnę pokazać Wam przekąskę, która składa się z zaledwie dwóch składników. Są to szparagi oraz bekon. Zawijane szparagi bekonem są dziecinnie proste w wykonaniu. Możemy je zrobić w piekarniku, jak również nadadzą się na grilla. Zapraszam do oglądania. Już mam przygotowaną blachę z papierem do pieczenia. Teraz wystarczy zawinąć szparagi. Każdą szparagę zawijam dokładnie bekonem, obkręcając ją w ten sposób. Tak zawinięte trafiają na blachę z papierem do pieczenia. Szybko zawinięte szparagi trafiają do piekarnika nagrzanego na sto dziewięćdziesiąt stopni do momentu, aż bekon będzie chrupiący. Oto jak wyglądają upieczone, mięciutkie szparagi dzięki tłuszczykowi, który wytopił się z bekonu. Mięciutkie szparagi i chrupiący bekon. Polecam Wam taką szybką przekąskę. Jest ona bardzo łatwa w wykonaniu. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się.